Siema, tutaj Eryk Kleryk, jest ze mną Miko dwadzieścia jeden mny.
Siema, też, ja też nagrywam, będziecie mogli obejrzeć dwóch perspektyw i lecimy po skrzyneczki.
No.
Jesteśmy na serwerze V-Craft. No i...
Iron Sword!
Jaki?
No, że, no Iron.
Nie mów.
Żelazny. No.
A ja nic nie mam, co za pech.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? No gdzie ty?
Ja tam, gdzie były skrzynki.
No Eryk, tutaj! Tutaj!
A, widzę, widzę. Okej, dobra, lecimy. Na razie jest gites, super.
No lecimy na statek, tam cię leją, chodź szybko na statek, może mają itemy.
No.
Oni się biją rączkami. Rozwalaj.
Yeah, baby. Ua, masz, Miko.
Miał coś? Pomóż mi. Jest! Ma drewnianego sworda, jest.
O, może Anteris nagrywał. Nie wiem. Masz. Drewnie, masz czapeczkę.
Szybko, nie, tu gościu idzie. Dobra, dawaj.
Dobra, zabijemy go. Masz. Leci czapka za tobą. Tom.
Oła, nie bij!
Nie wiem.
No to kto mnie walnął? Będzie na nagraniu, że mnie bijesz.
O Jezu.
O, nie idź na niego, on ma Iron Sworda.
No tak.
Wyszedł? Eryk idzie na ciebie.
Miko, masz żelazny mieczyk.
O, Iron Sword. Ile masz Iron Swordów?
Y, dwa. Teraz ci dałem jeden, to
Ej, poczekaj sekundę. Poczekaj. Halo?
radziłbym ci się pospieszyć.
Tak, tak.
Okej.
Umarłem?
Nie. Dałem ci, dałem ci napierśnik.
Y,
Załóż sobie.
przepra- no dobra, prze- przepraszamy was za to, no bo ktoś do mnie zadzwonił. Czekaj na mnie. Ile masz żyć?
Wszystkie dziesięć. Chcesz, to mogę ci dać jedzonko. Jedzon...
Nie, ja mam full jedzenia, full jedzenia mam, nie dawaj.
Normalnie teraz to prawie czuję się tak jak wygrany jakiś, nie?
No.
Tyle załatwiliśmy gości.
Dobra, wiesz co? Chodźmy tam. Po co ty na spawna idziesz?
Gdzie? Nie wiem, ale nie wiem, gdzie ty jesteś. A tutaj. Dobra, może gdzieś polećmy. Na pewno ktoś ma Iron Sworda oprócz nas.
No brawo.
A nie, bo tego gościa zabiliśmy. Chyba nikt nie ma Iron Sworda. O, to co mają?
No.
Idziemy na nich?
Yy, no dobra. Tylko kurczę, trochę się boję, ale do dwa.
A co mają?
Nie, nic.
Nic nie mają.
No nie wiem, nie widzę, nie mam Optifine'a.
Oni są we trzech.
No.
Jak cudem nie masz Optifine'a? Dobra, pod wodę leć. Załatwiamy ich, Eryk, szybciej leć. Dobra, posypały się z niego itemy. Broń mnie! Gdzie ty jesteś? Umarłeś?
Nie, jestem tutaj.
Jesteś na górze statku?
Nie.
O kurczę.
A! Co to za... On tu skoczył? No.
No widzę.
No, dobra, spoko.
Co ma?
Um, umarł. Zabiłem go.
Dobra, okej.
Dobra. Spodenki.
To coś mi dasz? Daj mi na przykład spodenki jakieś. Lepsze niż... Ale skórzane, do...
No spoko.
Ale przynajmniej są mniej zużyte.
Lepszych nie mam.
Zobacz, jakie ja mam, jeszcze mam żelazne buciki.
O, tam gościu jest! Cicho! Na shifcie.
A co ma?
Nie wiem, zabijemy go. No chodź. Boom headshot!
A tu
Ej, no co on se? Cheater jeden.
Jakim cudem cheater?
Zabij! No co za cheater?
Ale on mnie wziął na hita.
On se latał! Czy ty to kumasz na nagraniu będzie?
Nie mów.
No, nagrałem to, jak on sobie latał. No to trochę lolowe, nie? Lat...
No i on mnie wziął jeszcze na hita. Też będzie na nagraniu.
L...
Dobra, chodź się ustawimy gdzieś przy arence i się pożegnamy, bo na...
Dobra, tutaj. O. Na F pięć.
No tak.
Narka. Tu subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, łapki w górę.
Oceniajcie.
No.
Dziewięć łapek w górę by nas bardzo ucieszyło. No i...
Nie no, wiecie co? U mnie tylko trzy, to by mnie bardzo ucieszyły, a u Mikołaja nie wiem jak tam. No, no więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.